Dobra, cześć, nie zabijecie mnie, ale po prostu... Czajcie to, że mi się to nagrało, ale ja sobie na Discordzie żartowałem z kolegami i ustawialiśmy na kamerkę coś, nie? Em, I ja to robi, wzię, wziąłem na kamerkę z O B S-a i mi się, do, i mi się wyświetlały screeny, które ja na Discorda dawałem, w sensie na, no, żeby były je widać. Dobra, nie, ja w to nie wierzę. Po prostu zwariować można. E, Co tu, co w tym odcinku się stało? E, Popodbijaliśmy tutaj parę miejsc. Podbiliśmy jeden kraj, nie, dwa tutaj. Przez to, że mój nie, podbiliśmy mojego niefajnego sojusznika w bardzo, bardzo fajny y, sposób. E, Bo dosłownie e, on się nie zgadzał, żeby tutaj e, Kuma, Kumanie, chyba jak dobrze pamiętam tak się nazywa, żeby jo, żebym tam, wiecie, te dostał wszystkie miejsca, na przykład to, wszystkie te takie kafelki. I on się nie zgadzał, w końcu powiedziałem, że wiecie, mam wywalone i trzem krajom dałem pieniądze za to, że oni mu wypowiedzą wojnę i wypowiedzia- wypowiedziały, zabiły go i potem musiałem dobić te kraje, które go zabiły. Dobra, więc co jeszcze się stało? Tutaj podbiliśmy ten duży kraj, no i to jest y, dosłownie tylko tyle, nie? Więcej się nie działo. Więc krótki film, ale jakby co, to ja wrzucę, w, no w tym nawet odcinku, co teraz robię, e, wrzucę po prostu ten dźwięk, nie? Ja jestem naprawdę smutny, nie? Że co tu się stało? Dobra, nie, to